Zobacz, jakie fajne koniki są za nami. Nietypowo trochę, co? Dzisiaj wylądowaliśmy na nietypowym temacie, czyli na ranczu u Bena. Jesteśmy w Stanisławowie Pierwszym, na Brukowej szesnaście, ale słuchaj, czemu my się w ogóle tutaj wybraliśmy? Stwierdziliśmy, że trochę już mamy dość tej mieścińskiej kuchni, chcemy spróbować troszeczkę wiejskiego smaku, zobaczyć, jak to jest gdzieś indziej, a że to wydało nam się ciekawym miejscem, w którym chyba w którym chyba nikt jeszcze nie był, dlatego my się wybraliśmy właśnie tu.
O,
Widziałem, że komentarze są bardzo pozytywne raczej, nawet mają tutaj podobno pawia, stary, to jest jakaś dziwna akcja, ale podobno...
mi się ten koń podoba. Ładny.
No fajny kolega. Ja chciałem zobaczyć pawia, bardziej się na niego nastawiałem, bo tak podobno biały jakiś jest, nie? Mają yy, stary cztery i trzy na Google, więc to nie jest może jakaś topka, ale może będzie dobre jedzonko. Zjemy sobie troszeczkę karkówki z grilla, podejrzewam. Jakaś zupka wleci, więc takie raczej pospolite dania plus grill może być ciekawie, może być ciekawie.
A jak oceniasz zapaszki?
No standardowe, jak to na ranczu, no tam ludzie pisali też w komentarzach, znaczy w komentarzach, w opiniach, że no rancho brud, że trzeba się samemu troszeczkę tak obsłużyć, że nie ma takiego, wiesz, że ktoś ci przyjdzie, poda do stolika, jak pancio się nie będziesz tutaj zachowywał, no nie będzie tutaj ekskluzywnie, ale będzie może swojsko i na to liczymy.
No.
Zamówiliśmy już pierwsze nasze dania. Na początek wlatuje standardowo żurek z jajkiem. Potem pole-, polecimy sobie z grzybową, z własnym robionym przez nich makaronem. Ceny takich zup no nie jest najtaniej, bo widziałem, że po dwadzieścia do dwudziestu pięciu złotych.
No wszystkie chyba były po dwadzieścia pięć te, co zamówiliśmy.
Ceny, okej, dobra, takie same jak w Jakubowej Izbie.
No, a nie więcej o te kilka złotych?
No dwa złote na sztuce, może drożej, no to tak powiedziałbym, że to jest, no, że to jest praktycznie ten sam pułap, ale trochę inaczej się czuję niż tam, bo tam weszliśmy o dwunastej i było tak faktycznie, wiesz, zaopiekowane to, bo wszedłeś, wszystko tutaj, ten, było, no nie dało się do, do niczego przyczepić, a tutaj jesteśmy sami w restauracji póki co, jest godzina dwunasta, no i tak e, wydaje się, że mam nadzieję, że będzie smacznie, no bo klimat taki fajny na lato, ale raczej tak, żeby sobie przyjechać specjalnie tutaj. Zaczynam powoli wątpić w to, nie? Na początek dostaliśmy jeszcze chlebek, który możecie sobie zobaczyć, jako takie czekadełko.
A poka go. A nie, szkoda, że nie dostaliśmy nawet masełka do tego.
No nic nie ma. Jeszcze zamówiliśmy sobie kompocik. No zaraz sprawdzimy, jak smakuje.
Ale gęścioch ten chleb.
Taki jakby z lodówki, mam wrażenie, wyciągnięty.
Mm, ale taki zakwas jaki? Żytni? Nieważne.
Myślę, że pszenno-żytni może być.
Stary, trzy kromki tego chleba już nic więcej nie wciśniesz.
Przydałoby się jakieś smarowidło do tego, nie?
Aha. A to jest chleb do zupy?
A może?
To zostaw.
To oddaj. To jest takie polskie prosecco martini z truskaweczką w środku, jak aperolek jakiś czy coś.
Jeszcze jak?
<laughs> Drineczek. Wiesz, ile taka szklana?
No właśnie boję się.
Dyszkę.
Ile?
Dyszkę, około trzysta pięćdziesiąt mililitrów, truskawkowy kompocik. No wychodzi około tak za litr sto trzydzieści złotych, No litr sto pięćdziesiąt to zapłacisz około trzydzieści złotych, a w Jakubowej Izbie płaciliśmy dwadzieścia dwa za litr kompotu.
Co? No to, to już i zupy droższe, i kompot droższy. A lepszy chociaż?
A taki gęścioch na pewno bardziej, mniej przypomina wodę, a bardziej przypomina kompot w tym przypadku.
No i możesz zjeść truskawkę.
No to ten by powiedział, że bardziej mi smakuje.
Mm, no dobry, taki czuć truskawkę.
Taki prawdziwy. Mam nadzieję, że dania też takie będą, bo trochę mi to poprawiło humor jednak. Zobaczymy, zobaczymy. Dobra, ostatnio zaczęliśmy sobie od zupy borowikowej, więc teraz zaczynamy też od grzybowej. Jest tu własny makaron, ale zobacz, jaki jest gęścioch. I ile tu jest towaru, stary.
Ej, to jest zupełnie co innego.
Bardzo, bardzo, bardzo duża różnica jest między tamtym. Dużo grzybów, dużo wszystkiego. Jak to pachnie? Mniej mi się podoba niż tam wtedy, ale może będzie w smak petarda. Okej. Też jest fajnie, też jest fajnie. Trochę inaczej niż wtedy. Tutaj jest taki bardziej, mam wrażenie, kremowy posmak tego wszystkiego. Te kluski są takie całkiem, całkiem niezłe, że się tak rozpływają. Jaki to bym powiedział rodzaj makaronu jest, jeżeli chodzi o kluski? No nie, nie potrafiłbym stwierdzić.
Ty, a to nie są te lane albo leniwe? Nie. Lane, w sensie kluski?
Nie, no nie, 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 tak bym powiedział, że nie. Mama w domu robiła lane i inaczej wyglądały. <laughs> Ja chyba zacznę jeść grzybowe zupy. Wydawało się, że taka porcja mała, a głęboka jest ta miska. Myślę, że spokojnie taki sam rozmiar jak w Jakubowej Izbie mieliśmy. Niezła to jest, nie jest może jakaś mocna w smaku. W zapachu mam wrażenie, że jakby była trochę przypalona, ale jest taka delikatna i tak wchodzi gładziutko, kremowa się wydaje bardzo. Zostałbym chyba przy fenomenie Jakubowej Izby. Tu jest naprawdę, nie odstaję, nie zawiódłbym się, jakbym wziął tą zupę raczej. Dobra, przechodzimy teraz do żurku, który kosztuje tak samo dwadzieścia pięć złotych. Stary, nigdy nie widziałem, że ktoś miał tyle towaru w żurku.
Tyle towaru jest?
Człowieku, wysypuje się ta kiełbasa. Tym razem jest biała, ostatnio była zwykła kiełbasa. Ciekawe, jak to będzie w smaku, zobacz. Jajeczko całe, czyli według twojej skali nie ma dziadostwa. Ty może powinniśmy mieć jakiś taki miernik, jak księżura ma na przykład na kebaby, że jak jest powyżej stu gramów, to znaczy, że jest faworyzacja. No to jak za dużo jest dodatków w zupie, to znaczy, że jest faworyzacja. <laughs> Oho, chyba znowu się nie polubisz z zupą.
Chrzan?
Delikatny chrzan, ale ta kiełbasa w ogóle jakiś szok, ona się rozpływa, jakby, jakby była taką grzanką namoczoną. Rozpływa się w ustach po prostu, ale bardzo mało wyczuwalny jest smak tego żurku. Taka wodnisty. Jakiś delikatny posmak jest naprawdę. Trochę mi tego szkoda, bo ja lubię takie bardziej jednak wyraziste żurki.
Jak ten z wiadra?
Jak ten z wiadra, no tamten to kurde był kosior jakiś z grzybami. A tutaj jest taki zwykły, zwykły.
Fajnie, że w końcu się doczekałem. Powiem ci, mam ochotę. W ogóle, tak jak mówisz, że ty nie jadasz grzybowych, to się dziwię. U mnie, oprócz pomidorowej to i żurku, to nie wiem, czy to nie jest takie top trzy, jeśli chodzi o zupy i wybór w restauracjach. I lubię właśnie, jak jest sporo tych grzybów, że jesteś w stanie je poczuć, a nie tak, że czasami masz takie, wiesz, malutkie kawałeczki, takie tylko, żeby nazwać to grzybową. Tutaj jest gęsto, dużo się dzieje. To widać, że tu się dużo dzieje. Bardziej taka kremowa chyba jest ta. No, bardziej kremowa niż to, co jedliśmy w Jakubowej.
Ale chyba mniej wyraźna w smaku, co?
Wydaje mi się, że to kwestia już soli, jakiej, żeby sobie dosolić. Ten makaron jest też fajny. Ilość grzybów jest spora, spora. Powiem ci, obie mi smakują. W sensie ta... <laughs> Znaczy obie.
<laughs> Myślałem, że z żurkiem już jeszcze go nie jadłeś.
Zjadłem chętnie całą. Może na wynos? Chociaż dwadzieścia pięć złotych. A w Jakubowej podobnie. No, powiem ci, że nie wiedziałbym, którego wybrać jako faworyta.
Naprawdę, bardzo dobra zupka. Podoba mi się to, że jest dużo dodatków i jesteś w stanie się tym najeść. Trochę jak, jak żurki właśnie się tym charakteryzują, że macie tam dużą wkładkę, tak w tej grzybowej. No dzieje się. Powiem Ci, że jeszcze poza kamerą tak dojadłem kilka łyżeczek tej grzybowej. Bardzo dobrze wchodzi. Ja bym ją jeszcze lekko posolił, ale to wiesz, wystarczy, że masz sól na stole i sobie to robisz po swojemu. Mega spoko. dwadzieścia pięć złotych. Nie jest to najtańsza zupa, ale wiesz, no czasami kupisz zupę, w której nic nie ma i masz w zasadzie wodę, tak?
Fajnie by było się podpytać, czy tutaj biorą te grzyby gdzieś z lasu, czy gdzieś kupują od lokalnego.
Z lasu? Czy ktoś rano chodzi, nie tam o szóstej rano zbiera te grzyby.
Ta.
Przed nami żurek, też dwadzieścia pięć złotych. Faktycznie, to co się da zauważyć, nie jest to gęste. Nie jest to gęsty żur. Nie jest to gęsty żurek, bo to nie jest żur. Faktycznie ta kiełbasa się rozpływa. W sensie nie musisz jej gryźć, po prostu ją zamykasz buzię i jej nie ma.
Długo gotowana chyba musiała być. Taka mniej wyrazista w smaku niż tamta.
Ale bardzo delikatny. W sensie nie jest to intensywny smak. Taki z kategorii nie zróbmy za mocnego, żeby wszystkim smakowało. Ale ja chyba wolę te intensywne bardziej, te takie gęste. Jakbym miał wybierać między jedną a drugą, to grzybowa rewelacja. I na grzybową bym chętnie wpadł, a no żurki, jedliśmy trochę tych żurków ostatnio. No nie byłby w top. Nie byłby w top.
Wciąż Magda Gessler króluje, jeżeli chodzi o żur.
Nie wiem, czy nawet w zapiecku jakimś nie, też mi bardziej nie pasowało.
Stary, pierogi chłopskie za trzydzieści złotych. W ogóle tak zauważyliśmy, że ta restauracja, to rancho, jest tak na skali porównywalności do... Starają się być wyższym poziomem z cenami niż taka stołówka, wiecie, bar zwykły z jedzeniem, ale tak mniej więcej pod te karczmy, coś ten rodzaj, myślę, to jest ich grupa docelowa, w jaką celują. Ale zobaczmy, miękko się kroją. Dużo jest tego boczku. Pan powiedział, że to są takie ala ruskie, tylko po prostu mają dodatkowo bekon. Czyli chłopskie, chłopskie powiedziałem, chłopie.
A powiedziałeś, jak się nazywają w ogóle? Chłopski?
Miękkie się to, to ciasto wydaje. Szkoda, że trochę pewnie nie będą ci smakować.
<laughs> No szkoda.
Mmm, a jak się rozpływają. Trochę podobny jest vibe jak wtedy, że ruskie, które nie są ruskie. Tylko tutaj są trochę bardziej ruskie, jeżeli rozumiesz, co mam na myśli. Ale dużo smaku zajmuje ten boczek z tą cebulą i to fajnie wchodzi. To ciasto jest miękkie, nie są one jakieś wypchane po brzegi, a są takie normalne, racjonalne. Więc powiem ci, że ty, nawet niezłe jak na ruskie. I to też są standardowy motyw, czyli tłuszczyk na talerzu, żeby to gładko wchodziło. Nie no, jakbym wziął, trochę mała porcja, bo siedem sztuk to ja się nie najem za trzy dychy, ale ogólnie dla smaku, jak lubisz ruskie, to myślę, że spoko.
Bardzo się nie cieszę, że mamy ruskie. A w zasadzie to nie są ruskie, to są upgrade'owane ruskie, bo dostały boczek, czyli są chłopskimi. Czyli <laughs> najpierw jesteś ruskim, a potem jesteś chłopem?
What the fuck?
Co?
Ale w ogóle nie ma wyboru innych pierogów, to też warto zauważyć.
Mm-mm.
Przynajmniej teraz, aktualnie dzisiaj, bo pewnie zależy od tego, co tam nazbierają w lesie.
Ten boczek z tą cebulką zarąbisty. Ale to nie o tym, tak miałem mówić? <laughs> O pierogu. Pieróg jest z kategorii takich, że tak jak nie lubię ruskich, to to jest ruski, chłopski, który mógłbyś mnie przekonywać powoli do ruskich. Wiesz, o co chodzi? Taki step by step, to to jest taki coś przed ruskim, czyli chłopski. Powiem ci, że z tym tłuszczykiem, z tym boczkiem, z tą cebulką, to to jest smaczne.
Chyba zaczniesz się przekonywać do tych ruskich jednak.
Może to jest metoda właśnie.
Bo ruski z paki to nie to samo, co ruski...
No nie. Fajne, że jest ten boczek w środku. To jest ta różnica główna. One są dzięki temu trochę tłustsze. Nie są takie, wiecie, mdłe.
Ta cebuleczka do tego, ciasta do farszu, ilość, stosunek wydaje się uczciwy i dobrze, dobrze to wchodzi. Nie są to na pewno najlepsze, bo jedliśmy naprawdę już dobre pierogi nieraz, chociażby w starym domu. Jak na rancho, uczciwe. Uczciwy pieróg. Cenowo też mi się wydaje, że jest yy, nieźle. Nieźle. Trzy dyszki za siedem. Wydaje mi się, że płaciliśmy po trzydzieści parę za sześć czasami. Karkówka z grilla. Jest to najdroższa pozycja z menu. pięćdziesiąt złotych. Sporo, ale czy zjadłbyś tyle karkówki? Tu są, zobacz. Pana to. Dwa takie kawałki karkóweczki, prosto z grilla, bardzo dużo pieczarek, cebulka, bardzo fajnie zrobione ziemniaki, widzisz je? One są fajnie przyprawione, przypieczone lekko z zewnątrz. Widać, że mają trochę tłuszczyku. Ja takie lubię na przykład. Fajny ziemniak, fajny. Czuć te przyprawy, że to nie jest po prostu sam kartofel. To ja szanuję na przykład. Mmm, zajebiste ziemniaczki. To nie jest zwykła pyra. Na rancho przyjechał. Ziemniaki? Super. No dobra. Ale za pięćdziesiąt złotych mamy coś więcej niż tylko ziemniaki. Dostaliśmy dwie karkówki, ale jeszcze do tego jest, uwaga, zestaw surówek. Czyli co? To danie się powiększa jeszcze bardziej. No to zobacz, spójrz na to, razem pięćdziesiąt złotych, to już się robi uczciwe, uczciwe. Porcja, bym powiedział, nawet duża, duża, no bo weź to zjedz wszystko, trzy surówy, spróbuję sobie.
Tyle samo płaciliśmy w Jakubowej Izbie za zestaw jakby, no nie?
Ale dużo, dużo mniejszy był ten zestaw surówek.
Tylko ze schabowym tam był.
No tak, to jest porowa z marchewką. Dobra, bardzo fajna w sumie. Buraczki, delikatne. Myślę, że takie, które mogą posmakować wielu osobom, bo nie wykrzywiają, nie mają chrzanu, więc są takie neutralne dość. I na koniec kapucha. Taka jakbyś sobie w szkole pomyślał, jaką dają do obiadu. A kapucha chyba najmniej mi tak z tych trzech rzeczy. Natomiast zobaczmy to, na co tutaj przyjechaliśmy, czyli coś z grilla. Tym razem karkówka. Ja to taką cebulkę uwielbiam. To mi dodaje tak plus pięć do oceny.
Sobie tylko ziemniaki z cebulą były. <laughs> No z grilla uwielbiam.
Lubisz karkówkę?
Taką, wiesz, dobrze zrobiona z grilla.
No to jak ty jesz często karkówki, to możesz sobie też to dobrze porównać. Na razie pierwszy gryz był akurat taki, że chyba wziąłem trochę chrząstek. Bardzo dobre pieczarki. <laughs> Cebulka też jest spoko.
Ale karkówka ci nie leży.
No czy mnie to porywa? Szczerze, nie czuję, żeby ona była z grilla taka. Jest bardzo lekko taka grillowa. Dość rozpływająca się, wiesz? Nie jest taka, że musisz ją żuć długo, więc to, to na plus. Ja wolę w tę stronę, niż jak muszę się umęczyć. Jako całe danie za pięć dyszek, no tak jak ja jestem fanem schabowego i pewnie powiem, że schabowy najfajniejszy, tak? Ogólnie ten cały zestaw byłbym usatysfakcjonowany. Na pewno. I ziemniaczki? Super.
Czyli jednak, a myślałem, że tak właśnie nie smakuje ci ta karkówka.
Hmm. Nie, to, to nie tak. To nie tak, jak myślisz. Nieźle jest. Jest nieźle.
Uuu. I powiem ci, że w sumie rozpoczynamy sezon grillowy. Który dzisiaj jest?
Nie no, czekaj, grillowy rozpoczęliśmy u D J-a Maka w styczniu.
<laughs> No czyli tak, czyli bez problemu możemy sobie jeść. Ty, taki jest dziwnie wygięty ten widelec, mam wrażenie.
Tak mocno jadłem?
Nie wiem, no, ale zobacz, ty, czekaj, czekaj, patrz.
Weź se no, weź se nowe.
On jest tak samo wygięty?
To jest tak specjalnie, to jest szlif.
Nie no, <laughs> co ty gadasz, zobacz, no co, jaki wy...
Wezmę sobie...
Wiesz, że tak się dzieje, jak po prostu jak za mocno <laughs> zegniesz.
Jak za bardzo ci smakowała. Dobra, jedziemy z tym.
Mm. Ja ci powiem tak. No ja bym specjalnie na to nie jechał.
Tak, ale ja powiem ci, że uwielbiam ziemniaki opiekane, nie? Nie, nie przypa-, znaczy no lubię większość ziemniaków, ale opiekane to mój top, faworyt. Szkoda trochę, że już zimne.
<laughs> No zawsze szkoda.
Zawsze szkoda, no ale nie no, spoko są. Fajny jest ten kształt, taki dobry dla każdego. A nie przyszliśmy się tu rozwodzić nad ziemniakiem, tylko nad karkówą. Kroi się nieźle, bo nie wiem, czy znasz taką przypadłość karkówy, że ona potrafi się żuć. I że...
Szczególnie ta z Biedronki.
I że powiem ci, że ja na przykład wolę robić bardziej płaską niż grubszą, żeby ona się tak, wiesz, szybciej usmażyła i się tak nie żuła. To jest taki mój lifehack na to. I widzę, że tutaj też nie jest jakoś bardzo gruby ten kawałek, a taki sensowny. Mm. Bardzo dobrze jest zrobiona pod względem tego, ile się działa na tym grillu, A K A patelni, że jest miękka w środku, chrupiąca na zewnątrz. Jest fajny, przodujący smak, taki lekko słonawo-pieprzny. Jedyny minus jest taki, że ja lubię pikantne. No i ja zawsze robię karkówkę pikantne, ale nie mógłbym się przyczepić do tego, jak została zrobiona tutaj. Jest naprawdę spoko, naprawdę dobra. Nie no, powiem Ci, że pięć dych, myślę, że to jest raczej uczciwa cena, jak faktycznie wychodzisz do restauracji zjeść coś takiego bardziej wyszukanego niż zwykły schabowy w barze mlecznym, to na tej karkówce bym się nie zawiódł smakowo. Ona jest naprawdę w porządku. A teraz przechodzimy sobie do chyba dzisiejszego main eventu, czyli do schabowego. Ostatnio siadł nam znakomicie. Jak będzie tym razem? Ile to kosztowało? <laughs> Przechodzimy do schabowego pięćdziesiąt złotych, czyli dwa złote drożej niż w Jakubowej Izbie przy takim zestawie surówek, czyli że po prostu mamy ziemniaki i kapustę zasmażaną, czyli trochę mniejszy wybór niż w Jakubowej Izbie, ale czy będzie lepiej? Dobra, przeprowadzamy standardowy test yy, schabowego. No chcę go obrócić drugą stroną, żeby zobaczyć, czy nie jest zjarany, to jest mój test schabowego.
A.
<laughs> Czekaj, bo zaraz s***oli się z talerza, z tego widelca i będzie dramat.
Gdzie? Gdzie?
W tym przypadku mamy ziemniaki gotowane, standardowe duże kule, są ich, jest, <laughs> jest ich aż pięć sztuk.
Duże kule.
Mhm. Prostota, klasyka, kula ziemniaczana z koperkiem. And that's all. To wszystko. Nic tu więcej nie ma, wiesz jak to smakuje? U babci tak jadłem, na działce, nie? Jeździłeś do babci i babcia robi tak, masz ziemniaka z koperkiem i, i zajadaj. To dokładnie tak samo smakuje. Nie ma się co o tym wypowiadać. Klasyka, każdy to jadł kiedyś i zapomniałem, jaki to jest smak ziemniaka z koperkiem. Kurde, wróciły wspomnienia.
Stary, mogę ci kupować ten koperek.
No, dobrze było. Zobacz, zobacz, gruby kotlet, cienka panierka, na pewno jest chrupiąca, bo już słychać to było przy krojeniu. To są dobre znaki. Ale teraz główne pytanie, czy będzie dobrze przyprawiony, czy będzie tak uzależniał jak w Jakubowej Izbie. Oj, jest grubo, jest grubo, jest naprawdę taki porządny kawał kotleta, że tak jak wziąłem ten mały kawałeczek, to musiałem go porzuć, musiałem go porzuć, ale teraz pytanie, czy on jest dobry. Wydaje mi się, że nie jest on taki sam jak w Jakubowej Izbie. Trochę mu trzeba dodać punktów za to, że poleżał i poczekał na nas spokojnie i się nie wyrywał, <laughs> więc to trochę mu troszeczkę naciągniemy przez to. Ale niestety mam wrażenie, że nie jest on tak uzależniający, ale jest bardzo fajnie chrupiący. Bardzo mi się to podoba, że on tak chrupie. I mimo, że jest mniejszy niż wtedy, mam wrażenie, to myślę, że spokojnie mógłbyś się nim najeść, bo tego kotleta jest naprawdę gruba warstwa. To naprawdę wchodzi. Powiem Ci, że jakby był cieplutki, świeżutki, jak przyjechał na dzień dobry parujący, to mógłbyś naprawdę petardina. Ale kapucha? Kapucha mi nie siedzi. Może przez to, że jest już zimna, ale jakaś taka jest dziwna, dziwna trochę w smaku.
Nie, nie mój vibe, nie mój vibe niestety. Wypadają ogólnie troszeczkę gorzej niż ta Jakubowa Izba, ale nie jest źle, nie jest źle. Podsumowując moją opinię a propos tego kotleta, jest on dobry, pospolity. Tak jak całe to miejsce. Jest takie, tak jakby zobrazował to Google moim zdaniem, że faktycznie to cztery i trzy jest zasłużone. Nie jest to najlepsze miejsce, w jakim jedliśmy, ale jest tak, że przyjdziesz na obiad, nie wyjdziesz e, zadowolony, <laughs> niezadowolony, nie wyjdziesz niezadowolony, e, nie wyjdziesz głodny, no i przy okazji zobaczysz sobie konika albo pawia. Czyli w sumie fajnie.
Ty, a gdzie ten paw? Zacznę od tego fantastycznego koperku z ziemniakiem, bo w sumie bardziej podkreślałeś koperek niż ziemniaka.
Zgodny z opinią?
Tak. Chociaż mam wrażenie, że one są zrobione. Mam wrażenie, że zobacz, to jest inny kolor w środku. Czy to jest surowe? Nie? No zobacz go. To nie jest tak, że to w środku jest nie, nie do końca dogotowane? No ten trochę lepiej. Tak, no stary, ten jest chyba... Mhm. No, ten jeden był taki uciekinier, bym powiedział. Ten był uciekinier. Uciekinier y, z gotującej się wody. Musiał wyskoczyć chyba za wcześnie. No, to na minus. Jestem trochę zdziwiony, bo faktycznie był aż taki twardy. Wiesz, taki, no, taki surowy bym powiedział.
W środku? Może faktycznie się nie, nie dogotował. Może wystawał troszeczkę z wody.
No może tak, ale za pięć dych to mógłby być zanurzony.
Mogli go utopić.
Pamiętasz, jak mówiliśmy, że w Jakubowej Izbie jadłeś tego schabowego i on się tak rozpływał i jadłeś i wciągał? <clears throat> To tutaj po prostu żułem. I jest bardzo słony, jakaś, albo jakaś przyprawa jest taka mocna, że tak słono się chyba czuje bardziej, wiesz? Jakbym powiedział, że w Jakubowej było, nie wiem, za schabowego dałbym dziewięć i bym się zatrzymał, to tutaj pięć.
<laughs> Mi podobała się ta chrupkość jego. Fajnie chrupie.
Mhm, no ale to plus to fopa. Jeszcze jak ty mówisz, że ta kapustka jest taka... Mocno jest przyprawiony ten schabowy, bo czuję, za każdym razem jak go przeżuję, mocne smaki. Zamawiasz sobie taką kapustkę do dań, do obiadu?
Ja uwielbiam, uwielbiam, no.
Mm. Najbardziej mi smakowała ta spora, <laughs> a jeśli chodzi o tą, to no nie. Tak jakbym się nie spodziewał, to danie jest najsłabsze. Tak w całości patrząc, bo tak, zupy były spoko, szczególnie grzybowa. Karkóweczka z tymi ziemniakami, z tą cebulką fajnie tam się komponowała z tymi surówkami. Co my jeszcze mieliśmy po drodze? Pierogi, które były zaskoczeniem, były chłopskie i dały się lubić, jak to chłopy. Natomiast ten gwóźdź programu Wieś, taki wygięty bym powiedział gwóźdź, taki jak go wbijasz, <laughs> się nie chce dobić. Największe rozczarowanie. Największe. W sensie niedogotowany ziemniak, średni, bardzo schabowy. Mi ta panierka nie siedzi, to nie jest panierka, to jest po prostu bułka tarta lekko przysmażona i fatalna kapusta. Nie wiem, czy to nie jest największe rozczarowanie obiadowe z ostatnich wszystkich odcinków. Serio. Zawiodłem się, bo konie mają super. <laughs> Podobają mi się konie. Mm. Zjem te surówki, co?